Za mną znajduje się piramida, która jest hotelem. I trzeba przyznać, że jest ona dość nietypowa i robi wrażenie. I widzowie, jesteśmy w Polsce, a dokładniej to w Tychach. I takie coś stoi u nas w kraju, spodziewalibyście się? Bo ja osobiście nie. W każdym razie w dzisiejszym filmie ten hotel przetestujemy. Jak i wiele innych ciekawych hoteli, które właśnie znajdują się w Polsce. Ocenimy ich unikatowość. Sprawdzimy, czy wybiegają poza normy przeciętnego hotelu. I ogólnie po prostu je zobaczymy, bo na swój sposób są ciekawe. Na Google mamy tutaj 3,9 gwiazdki przy 750 opiniach. Czyli nie najgorzej, ale też nie jakoś super. I stwierdziłem, że w dzisiejszym materiale sprawdzimy też sobie jedną jednogwiazdkową opinię każdego z hoteli, które odwiedzimy. Czy faktycznie jest ona prawdziwa, czy jednak napisana przez kogoś dla beki, po prostu. Bo Paulina napisała następująco. Hotel to jedna wielka katastrofa. Powinien mieć jedną gwiazdkę. Brak możliwości otworzenia okien w pokojach i ten nieprzyjemny zapach z wywiewów wentylacyjnych to dramat. I oczywiście smród w pokojach po papierosach. Codzienne proszenie się o papier toaletowy. Jak się chrupki wysypały na schodach w sobotę, to tydzień później nadal na tych samych schodach leżały. I parking 20 zł za dobę. Nie polecam nikomu tego miejsca. Nic nam nie pozostało, jak iść się zameldować. Tak naprawdę to wejście jest od drugiej strony i muszę jeszcze wziąć walizkę. Także musimy objechać dookoła. Oho. Parking nie kosztuje już 20 zł, tylko 25 zł. I w ogóle jest strasznie pusty. Patrzcie, tu nie ma aut. Jakbym był w tym hotelu w ogóle jedynym gościem. No ale nic, no zobaczymy, jak będzie dalej. Ale ja nie uważam tej ceny za jakiś duży minus. Hotele często biorą 50, 80 zł. Te 25 zł to nie jest aż tak dużo za parking, uważam. Piramida Hotel. Aż 4 gwiazdki ma skubany. A nie był wcale aż taki drogi, bo zapłaciłem 309 zł. No ale jestem ciekaw, jak to będzie w środku wszystko wyglądać. Póki co jakieś posągi egipskie nas tu witają. Kurde, te kształty mnie tak gubią tutaj. Dobra, pierwsze co? Nie czuć smrodu po papierosach. W miarę git powietrze. Faktycznie jest tu trochę duszno, mam wrażenie, ale nie ma jakiejś tragedii. Zaraz sobie sprawdzimy wentylację. Najpierw pokój. Na samym wejściu papirus. Proszę bardzo, jaki ładny. Tu kolejny papirus. Zobaczcie też, jaki ładny. Dobra, teraz trzeba to równo odwiesić, bo było równo powieszone. Tutaj mamy wieszaczek i... Wow! Myślałem, że to się otwiera, a to spadło. I takie coś na walizkę, spoko. Lubię zawsze w hotelach takie miejsce na walizkę. Idąc dalej mamy fotel. Nic specjalnego, zwykły fotel. No jest woda oczywiście. Fajnie, przyda się, bo jest tu faktycznie ciepło. Czekajcie, odpalę klimatyzację, bo to jest tutaj akurat... O, zaczęło szumić. Później sprawdzimy, czy z tego śmierdzi, niech to chwilę popracuje. A tymczasem szafa. Co w niej jest ciekawego? O, ej, spoko akurat, mamy czyścik do butów i jakiś taki zestaw do pielęgnacji ciuchów albo butów. Shoe Shine Sponge, no do pielęgnacji butów. Fajny detal, w niewielu hotelach to widziałem. Safe, który nie jest tak byle jak przykręcony, tylko porządnie trzyma się tej szafy. Prędzej byś szafę wyniósł niż sam safe. Poduchy zapasowe. Nie śmierdzą, są bezwonne. Tu mamy jakieś instrukcje, telewizor i kolejną szafkę, w której jest lodówka. A w lodówce znajduje się pewnie totalnie nic, tak jest. Działa chociaż? Działa, jest zimno. Czyli tak, widzowie, weszliśmy tam, przeszliśmy sobie teraz tutaj i jak się odwrócimy, to mamy całą sypialnię, która też ma tutaj takie nietypowe kształty i co najważniejsze okna, które ogólnie są ogromne, ale faktycznie Później to naprawię. W każdym razie wracając, te okna faktycznie są nieotwieralne. Ale o dziwo są czyste, bo byłem przekonany, że z zewnętrznej strony będą zacieki czy coś, a jest całkiem spoko. Łóżko z lampkami działają i kanapa. Faktycznie przez to, że to jest takie stare, nie robi to wrażenia. Jakby 10 lat temu zrobiłoby to wrażenie, na dzień dzisiejszy patrzysz, okej, fajne, nietypowe, ale kurde, no faktycznie jest to przestarzałe, no nie ukrywajmy, nie? Czas na test czystości i test miękkości materaca. Uuu, a mi się sprężyna wbiła w udo. Niezbyt fajny ten materac. Oho. Włos. No ale to jeden, pojedynczy, dobra, to mogą być sprzątaczki, nie wydziwiajmy. Chociaż tu jest drugi taki sam. No ale nic, no. Uwaga, czystość materaca. Kolejny włos, znowu w tym samym kolorze. Strasznie dużo coś tych włosów tutaj, no ale mniejsza. Nie no, jest git, nie ma żadnych plam. Na tej wysokości, bo to jest zawsze taka najistotniejsza wysokość, nie? W łóżku. Pościel ogólnie też nie jest jakaś poplamiona czy coś, jest okej. Wąchanko? Jest bezwonnie. Jakby to było wyprane, ale w tym pokoju długo nikogo nie było i ten płyn do płukania już jakby, wiecie, wyparował. Nie no, jest git, wszystko jest czyściutkie. Prawie bym się połamał. Z wentylacji też nie śmierdzi. Jak zapach przeciętnej klimatyzacji. I zaczęło się już robić przyjemnie w pokoju, bo faktycznie wszedłem, to było duszno. Teraz jest okej. Dobra, ale pewnie zastanawiacie się, gdzie jest łazienka, bo jakby nie widać jej tutaj. I nie kumam jakby konstrukcji tego hotelu. Dla mnie to jest porąbane, no bo my jesteśmy na narożniku tej piramidy i obok jest pokój i jakby ta ściana idzie w bok, ta idzie w bok. Ja nie rozumiem, co tu się dzieje z tymi ścianami. Kto to projektował? Jakby wow. Szacun dla niego. I szacun do sprzątaczki, bo sprząta wszędzie kurze. Tak teraz spojrzałem na to i pomyślałem, że przetrę ręką. Jest okej. Opinia obalona. Tu wygląda czysto. Zobaczmy jak łazienka, nie? No bo to jest zawsze ten taki punkt kulminacyjny tego brudu. Ty, ona chyba była odnawiana. No to na pewno było odnawiane. Nie ma opcji, żeby to nie było odnawiane. Totalnie to nie pasuje do reszty hotelu. Zero pleśni w prysznicu. Jest mydełko. Tu też jest mydełko. Jest czysto. Kibelek? Też jest czysty. No nie ma się do czego przyczepić generalnie w tej łazieneczce. Jest naprawdę okej. No dobra, ale obiekt ogólnie nazywa się Piramida Park Hotel and Wellness. Więc oprócz samej piramidy i nieco nietypowego pokoju, powinien on mieć jeszcze park i powinien mieć wellness, czyli jakiś spa albo basen. Chodźmy sprawdzić, czy to tutaj jest. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy po wyjściu z pokoju, to giga wolna winda. No i posągi, które są dosłownie wszędzie. A co do atrakcji, to mamy tutaj małą siłownię oraz basenik i dzięki temu, że prawie nikogo nie ma w hotelu, to możemy komfortowo z tego korzystać. W lobby znajdziemy też akwarium ze słodkimi czarnymi rybkami, a oprócz tego hotel znajduje się przy jeziorku, więc terenów do spacerowania jest naprawdę dużo. Także da się tutaj odpocząć, ale pod warunkiem, że dalej będzie pusto, bo jak pojawi się kilkanaście, kilkadziesiąt osób w obiekcie, to mogłoby być już ciasno w tych strefach rekreacyjnych.
Kocham te odcinki, widzowie, pod jednym względem. Zawsze jak ja nagrałem, to masę czasu, przez co chodzę spać czasem na to 20, wstaję sobie o 9 i jestem przewyspany po nagrywaniu tego kontentu. Są faktycznie długie, intensywne podróże, ale z kolei spanie jest przekozackie. I powiem wam, że poduszkę mają tu bardzo wygodną. Jedyne, co mnie irytuje, to dźwięk tej klimatyzacji. Ja próbowałem ją przed chwilą na chwilę wyłączyć i robiło się od razu duszno. Idę spać, widzimy się rano. Dzień dobry. Tak jak mówiłem, wyspałem się zawsze czasy. Przespałem nawet śniadanie, bo jest prawie że 11 i nie uda mi się zjeść tu śniadania. Ale to i tak by raczej nic nie zmieniło w ocenie unikatowości hotelu. Idę się wykąpać, widzimy się już na zewnątrz obiektu. Jeżeli chodzi o unikatowość tego obiektu, to oceniam ją na takie 8 na 10. No zresztą ta bryła wystarczy, żeby był giga nietypowy. A i co ważne, za parking jednak finalnie nie zapłacę. Pani powiedziała, że parking jest w cenie pokoju hotelowego. Na tabliczce co prawda jest napisane, że jest dla gości 25 zł za dobę, ale mimo wszystko dostałem to za friko. Może dlatego, że się do pani ładnie uśmiechnąłem. No dobra, jedziemy do kolejnego, do miejscowości, która rymuje się ze słowem cyce. No muszę przyznać, że robi wrażenie na pierwszy rzut oka. Witam was w miejscowości Wadowice. Za nami młyn niejakiego Jacka. Dosłownie, hotel nazywa się Młyn Jacka. Kiedyś podobno był tu jakiś młyn, coś tam czytałem, ale nie doczytałem i później przerobili to na hotel. Dlatego tak to się nazywa i tak też wygląda. 4,6 gwiazdki, 2350 opinii, także jest lepiej niż w poprzednim. A nasza opinia jednogwiazdkowa, którą znalazłem, brzmi następująco. Zimno, 17-19 stopni, brudno, ruda woda w jacuzzi, woda w czajniku po poprzednich gościach, słuchawka do prysznica zalepiona czarnym glonem, obsługa włażąca do pokoju co godzinę. To jest element, który najbardziej mnie martwi, bo to dziwne, ale okej. Kiedy zgłaszałem na recepcji, to w odpowiedzi usłyszałam: to niemożliwe, hotel jest sprzątany na najwyższym poziomie, kpina, cena wygórowana jak na takie warunki. No ja zapłaciłem tutaj 531 zł. Jest to w sumie taka przeciętna cena hotelu czterogwiazdkowego, bo ma on 4 gwiazdki. Mam nadzieję, że będzie ciekawy. Oprócz tego, że z zewnątrz wygląda ciekawie. Jest i nasz pokój i zanim do niego wejdziemy, chciałem dodać, że nie jest to standardowy pokój hotelowy. Wziąłem apartament, bo wyglądał dużo atrakcyjniej niż pokój hotelowy. Zapłaciłem około 120 zł. 120 zł taniej bym miał pokój, a tak mam to. Chodźmy zobaczyć, jak to się prezentuje. Wow. Okej. Muszę przyznać, że robi wrażenie. I mam bieżnię w ogóle, co jest? Ej, ciekawe, ciekawe. Wchodzimy sobie tutaj, na początku mamy strefę chillu i z tej strefy chillu możemy sobie oglądać telewizję. I mamy giga piękny, przeszklony widoczek, ale to zaraz. Najpierw oprowadźmy tutaj siebie. Więc idziemy dalej i oprócz tego, że są schody do góry, co już możecie zauważyć, to mamy też rowerek i bieżnię. Totalny kozak. Natomiast tutaj, z tej strony jest taka ala kuchnia. Mówię ala kuchnia, bo nie ma płyty indukcyjnej i tak dalej. Tylko mamy lodóweczkę z przekąskami i z napojami. Ej, to jest płatne? Płatne. Lipa. Myślałem, że w cenie tego apartamentu. Mamy wodę Perlage. To akurat raczej nie jest płatne, to jest w cenie. Książeczki, pięknie, ładnie. Ekspres do kawy, czajniczek. Sprawdźmy, czy jest woda po innych gościach. Jest. Ej, to nie fajne. No lipa. Nie wiemy, co ktoś tu mógł wsypać, zrobić coś z tym, nasikać, cokolwiek. Nie no, raczej nie nasikał. Oprócz tego, jak was już tutaj obrócę, to się znajduje szafa, w której... O kurcze! Mamy żelazko. Klasa. Deska do prasowania. Czekajcie, ja zapalę światło, będzie jaśniej. Safe.
No i zobaczcie, w piramidzie był przewiercony, tutaj nie jest. Możesz sobie wziąć i uciec z hotelu tak naprawdę. Klapeczki, szlafroczki i to tyle. Idziemy dalej. Tutaj za rogiem znajduje się łazieneczka, najprawdopodobniej, tak mi się wydaje. Tak jest. Myślałem, że to będzie ubikacja, a u góry będzie łazienka główna, ale jednak chyba nie. Czysto. Sprawdźmy, czy nie ma pleśni na baterii. Ewidentnie pleśni nie widać. Bateria nowiutka. I w ogóle w prysznicu jest tak całkiem czysto. Zero jakiegoś brudu czy coś. Wygląda, jakby to była w miarę świeża wanna. W ogóle w miarę świeża łazienka. Bardzo ładnie póki co. Uwaga, kibelek jest czysty. O kurde. Ale to robi wrażenie, że tam jest przeszklenie i tak dalej. Kocham szkło. Jak to robi robotę. Podoba mi się w ogóle to drewno. Ono jest tak fajnie wypalone. Giga ładny efekt to daje. Yo! Ale to stąd wygląda. Chodźcie do mnie. O, mam was. Patrzcie na tą sypialnię. Z tym. I z tym. Uwaga, uwaga, powinniśmy mieć tutaj widok na ogród. No i faktycznie, widok na jakiś tam ogród mamy. Nie robię takiego ultra wrażenia, ale jest ładnie bardzo. Dużo przeszkleń, zieleń, coś pięknego. I to w ogóle to jest jedno z tych takich potężnych łóżek, na którym możesz spać z 5 dziewczynami naraz. Patrzcie to. Ono ma 2 metry na 2 metry. I jest całkiem miękkie. I nie śmierdzi. Poduszka śmierdzi, jakby ktoś akurat na niej już spał. Serio. Normalnie czyimś spoconym łbem daje. Ta już nie. Ta też nie. A ta w ogóle pachnie. Nie jest bezwonna. Ej, ale to normalnie... No, jakby ktoś na tym spał już. Uuu, jakaś czarna plama. Ale pod spodem jest git. Jest cały materac biały. Tylko tu jest jakaś plama. Ale to raczej po prostu się nie sprało. Prześcieradło pachnie. Jest okej. Poza tą jedną poduszką oczywiście. Wracając, widzowie, jeszcze do opinii Alicji. Zimno? Nie jest. Mamy tutaj z 22-23 stopnie. Ruda woda w jacuzzi? Pójdziemy zobaczyć. Woda w czajniku po poprzednich gościach faktycznie była, co na minus. I słuchawka do prysznica nie była zalepiona czarnym glonem. Jestem tu już 45 minut i nikt mi jeszcze nie wszedł. Aczkolwiek poczekajmy tą godzinę 15 i sprawdźmy dwa razy, czy ktoś z obsługi mi wejdzie. I potem pójdziemy sobie ogarniać resztę obiektu. Minęły 2 godziny, od kiedy tu przyszedłem i nikt mi nie wszedł. Także chyba git. Idziemy teraz sprawdzać atrakcję. No powiem wam, że ten hotel ma sporo do zaoferowania. Zaczynając od szachów na dworze, przez kręgielnię, w której możemy też grać w bilarda oraz w piłkarzyki, aż po ogromny świecący basen, który jest naprawdę długi i można sobie fajnie popływać. Mamy tutaj też basenik dla dzieci i jacuzzi, w którym oczywiście nie było rdzy. Ogólnie byłem zachwycony tymi atrakcjami. Wymęczył mnie ten basen. Przesiedziałem w nim mega dużo czasu. I było fajnie. Ale jutro odwiedzamy taki hotel, że będzie jeszcze fajniej, także idę spać. Powiem wam, że to była ciężka noc. Nie wiem czemu, ale miałem z 5 koszmarów i 5 razy budziłem się cały spocony. Nie śnił mi się koszmary na co dzień, nie pamiętam, kiedy ostatnio śnił mi się koszmar. A tutaj? To raz przypadek, bo ja też nie wierzę w coś takiego, że wiecie, że miejsce jest jakieś takie ze złą aurą. Po prostu, no, śniły mi się koszmary, akurat miałem gorszą noc. Byłem na śniadaniu przed chwilą, typowe śniadanie hotelowe. Aczkolwiek ostatnio stwierdziłem, że będę oceniał jakość jedzenia w hotelu po tych najbardziej tandetnych produktach.
Czyli parówka. Widzowie, test parówki. On od dzisiaj na moich filmach określa, ile na 10 było dobre śniadanie, bo parówki często bywają syfiaste i jakby trzeba kupić dobrą po prostu. Tutaj też zrobiłem test parówki. Oceniam ją na takie 6 na 10 w skali parówek. Było ok, no zresztą tak jak powiedziałem. Co do unikatowości, dajmy temu miejscu takie 7 na 10. Pokój był ciekawy, sam obiekt naprawdę fajny, wyjątkowy, ma kręgle, ma baseny fajne, ma teoretycznie wszystko, no i wygląda nietypowo. Zobaczymy, co nam kolejne hotele przyniosą. Powiem wam, że wizualnie faktycznie robi to robotę. Byłem w wielu krajach, gdzie widziałem porąbane hotele i powiem wam, że to mogłoby konkurować z najlepszymi, jakie widziałem. Znajdujemy się w ogóle w Serocku pod Warszawą i wokół tego hotelu jest przepiękna okolica, jeziorko, lasy, nowe budownictwo, no po prostu świetne miejsce. I co ciekawe, opinie są bardzo dobre, bo ma on 4,6 gwiazdki i ponad 5000 opinii. I ta jednogwiazdkowa, którą dzisiaj sprawdzimy, brzmi następująco. W pokojach nie ma przyborów toaletowych, brak żelazka. Ciężko było tutaj znaleźć sensowny negatyw, ludzie głównie narzekali na obsługę, co jest normą w każdym miejscu. Na pewno na sam start, na plus, bardzo duży parking. W sensie, no pewnie doliczałem sobie to do ceny pokoju, ale mimo wszystko no, nic za niego nie zapłaciłem. I sam hotel jest chyba najmniej wyjątkowym hotelem w tym zestawieniu, aczkolwiek jest on wyjątkowy właśnie chociażby swoim dworem, czy lokalizacją, w której jest. Dlatego stwierdziłem, że weźmiemy go pod lupę. Chodźmy zobaczyć, czy w środku też wszystko tak pięknie wygląda. No powiem wam, że te wszystkie dreptaki tutaj i tak dalej wyglądają naprawdę fajnie. Pięknie to wygląda. Spotkałem przed chwilą Wickę, powiedziała mi, że gdzieś tutaj podobno jest dom Picasso. Nie wiem, czy uda nam się przejść, ale jeżeli jest, to na Google Mapsie wam to zaznaczę, także dodatkowa ciekawostka, jeżeli ktoś się jara. No i wiem też, że generalnie bardzo dużo ludzi tu przyjeżdża na weekend, bo tu jest spa właśnie, baseny i tak dalej. Zobaczymy. Lobby wygląda solidnie. Powiem wam, że to lobby zrobiło na mnie ogromne wrażenie, a korytarze prowadzące do pokoi jeszcze większe. O kurde. Jak tu ładnie. Patrzcie, jakie tu są strefy zielone na korytarzach. Normalnie jestem zdziwiony. Dla mnie to nie jest polski hotel. W sensie jakby nigdy nie widziałem takiego polskiego hotelu. Patrzcie nawet na tą sofę. Ona jest jakby zlicowana tu z podłogą i jak to ładnie wszystko wygląda. Niesamowite. Jest i nasz pokój. 1, 1, 2, 2. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. O kurde. Ej, ciekawy też jest ten pokój, trochę wybiegający poza schemat takiego typowego pokoju, wiecie, hotelowego, do którego wchodzimy, łazienka jest po prawej bądź po lewej, idziesz dalej, za rogiem jest łóżko i okno na wprost. Jest to taki wyróżniający się i powiem wam, że podoba mi się wizualnie, jakby jest, byłem w Interkontynentalu w centrum Warszawy, może miał on lepsze łóżko, już widzę na pierwszy rzut oka i tak dalej, ale też cenowo był 3 razy droższy, bo tutaj zapłaciłem 490 zł ze śniadaniem, a tam ponad 1500. Także naprawdę, jak na tą cenę i na tą okolicę, co jest w ogóle za tym oknem, jak ładnie, ja w szoku. Dobra, ale po kolei. Wejście, szafa, szlafroczki, proszę bardzo. Od razu lepiej, w końcu jesteśmy w hotelu, który ma w nazwie spa. Tutaj jest duża strefa na buty, kurtki i tak dalej. Fajne to jest. Jak chcesz przyjechać do hotelu na dłużej, na kilka dni. Często jest tak, że w hotelach właśnie brakuje tego typu strefy, a tutaj to jest. Mamy tu w ogóle dwie pary drzwi. Chodźmy najpierw zobaczyć, co się kryje za tymi drzwiami. Obstawiam, że łazienka. A.
Czemu to jest zamknięte? Czekaj. Aha, bo tu wychodzi, że tu jest kolejny pokój. Czyli jakbyście chcieli przyjechać większą rodzinką, to pewnie te drzwi możecie sobie otwierać i po prostu macie wspólny, ale osobny pokój. Spoko opcja. I tu w ogóle też jest lustro. Proszę bardzo, o, tak to wygląda. Jest jakaś szafeczka. Ma palca głębokości, no ale mimo wszystko jest, nie? No dobra, czyli tak, tu wchodziliśmy, tu jest ta strefa szafowa i teraz przechodzimy do strefy sypialnianej i tam jest chyba łazienka. Ale najpierw strefa sypialniana. Bardzo dużo przestrzeni w ogóle tu jest. Niestandardowo jak na najtańszy pokój hotelowy, zazwyczaj te najtańsze są upakowane ciaśniej. Test miękkości łóżka. Ej, nawet się wbiłem, bardzo miękki materac. Przyjemnie, to muszę przyznać. Ale i tak, widzowie, największy plus tego pokoju to jest to okno. Kocham przeszklenia, szczególnie jak przyjeżdżam do hotelu się zrelaksować na wakacje czy coś takiego, to fajnie jest mieć dużo okna na zieleń. Patrzcie, co tu się dzieje. Ta ściana równa się okno. Pięknie. Przy okazji też tu przy oknie mamy strefę wypoczynkową. Największy fotel to nie jest, ale się obraca. No i przejdźmy teraz do strefy biurowej. Mamy tutaj tak, herbatki, czajniczek, szklaneczki, czyste. Do tego fotel i dość sporo miejsca do pracy, co jest całkiem przyjemne. Tutaj regulamin hotelowy, to nikogo nie interesuje zazwyczaj. No jest też woda oczywiście w cenie, ale to raczej wszędzie już mają powyżej 3 gwiazdek. I lodóweczka. Pyk, pyk. Możesz sobie coś schłodzić, jakbyś chciał. Teraz przechodzimy do ostatniego pomieszczenia, czyli do łazienki. Uwaga, uwaga. Uuu. Uuu. O! Ej, ale ładna. O! I grzana podłoga tu jest. Normalnie jest mi gorąco w stópki. Coś pięknego. W szoku jestem. Mamy zlew, mamy maszynę do mycia włosów. Tu se włosy myjesz normalnie tak o. Mamy kibelek, który jest czysty. I kabinę prysznicową, która wygląda ciekawie. Okrągłe kształty trochę mi nie siadają generalnie. Tu wszędzie mamy okrągłe kible, tu jest zaokrąglenie i tak dalej. Ale no robi to vibik, robi to robotę. Ładnie, bardzo fajnie wykończone w ogóle wszystko. Mydełko mamy. Klasa, ej, bardzo fajna łazienka. I tu też, widzowie, w ogóle mamy przeszklenie. Jest pomyślane, jest roleta. Mimo że jedyne co was widzi to las. Oficjalnie mogę stwierdzić, że jest to najładniejszy pokój hotelowy, w jakim kiedykolwiek byłem. W sensie najładniejszy pokój hotelowy w Polsce, w jakim byłem. Nie w całym świecie, no bo na świecie to byłem w ładniejszych. Aczkolwiek może to przeważyć jeszcze weryfikację opinii Krzysztofa Rosiaka. Sprawdźmy przybory toaletowe i żelazko. Ej, ale w sumie żelazka nie widziałem, a przejrzałem do wszystkich szaf. Chodźmy pierw przybory toaletowe zobaczyć. Jest tak, jedno mydło, ręcznik, suszarka. Tutaj mamy nawet shower cap, a to jest chyba czepek. Czepka ja nie będę potrzebował. Jest szczotka do kibla, czego często w hotelach nie ma, jest to irytujące. I mamy dwa papiery toaletowe. No i oczywiście ręczniki sygnowane logiem hotelu. Tam wisi ręcznik na stopy i pod prysznicem mydło było. Także wszystkie przybory łazienkowe są.
Ale jeżeli chodzi o żelazko, to faktycznie sprawdziłem wszystkie szafki i go nie było. Aczkolwiek przeczytajmy, czy w standardzie hotelu czterogwiazdkowego powinno być żelazko, bo ja nie kojarzę, żebym był w ogóle w jakimś hotelu, w którym było kiedykolwiek żelazko, także dziwię się, że Krzysztof się o to spruł. Zgodnie z przepisami obowiązującymi w hotelarstwie, żelazko nie jest obowiązkowym wyposażeniem w hotelach żadnej kategorii. Więc Krzysiu, twoja opinia została obalona. Proszę przyjechać tu jeszcze raz i zweryfikować, czy ten hotel faktycznie jest aż taki zły w tych kwestiach. Pochodziłem trochę dookoła i powiem wam, że hotel ma wiele do zaoferowania. Od stref wypoczynkowych aż po jakieś wodospady. Jest też strefa spa z basenami, ale na nią niestety nie zdążyłem. Ogólnie całość mi się bardzo podobała. Grubo zastanowię się, czy w jakiś weekend nie zabrać tutaj Oli. Jutro zerkniemy jeszcze na basen i zobaczymy, jakie jedzonko na śniadaniu. A póki co idę spać. Oh. Niestety rano zapomniałem włączyć mikrofon, ale poszedłem na śniadanie, na którym był przeogromny wybór, od owoców aż po całą ścianę jedzenia z przeróżnymi rodzajami potraw. Sala śniadaniowa jest w ogóle przepotężna. Mamy cały parter, plus piętro tutaj, plus piętro tutaj, a jest pusto. Wydaje mi się, że przyjechałem akurat w jakimś takim niemym okresie tutaj. W każdym razie jest końcówka śniadania i mają masę jedzenia, także współczuję im, dużo się niestety pewnie zmarnuje, przez to, że ruch jest mały. Ale ogólnie śniadanie takie 8 na 10. Jest naprawdę duży wybór dobrych rzeczy. Test parówki zaliczony, a to już jest dużo. Jest ona naprawdę dobra. Podsumowując, bardzo fajny obiekt, dużo miejsc do odpoczynku, no generalnie fajny na kilka dni do chillu. Ciekawość oceniam na takie 5 na 10. No bo mimo wszystko dwa poprzednie były dużo ciekawsze, pod względem chociażby bryły zewnętrznej. No ten ma tą ścianę i to tyle, nie? Jest bardzo ładnie zrobiony, wydaje się mega git jakościowo, ale no nie jest na tyle unikatowy jak tamte. Zobaczymy, jak wypadnie ostatni hotel, do którego właśnie się wybieram. Za mną znajduje się Pałac Aleksandrinum. Jest to, moi drodzy, hotel czterogwiazdkowy. Jest on na swój sposób wyjątkowy, bo właśnie znajduje się w pałacu. Powiem wam, że już na samym starcie się zaskoczyłem, wjeżdżając tutaj, bo wjeżdżałem przez taką bramę, potem przejeżdżałem przez piękny park z koniami i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę nietuzinkowo i wyjątkowo. Tak wygląda właśnie droga do hotelu z lotu ptaka i w ogóle dookoła mamy piękny park, który jest cały ogrodzony, więc jeżeli ktoś jest fanem zieleni, no to jest to dobre miejsce. Za to niezbyt dobre ono było dla Anny, bo napisała tak. Pokój oraz łazienka brudne. Łazienka w opłakanym stanie wymaga remontu. Wykładzina w pokoju brudna. Serwis recepcyjny powinien iść na szkolenia. Jedzenie z restauracji à la carte na najwyższym poziomie, ale jakbym chciała pójść do restauracji na dobre jedzenie, nie jechałem do hotelu. Basen średni, jacuzzi niedostępny. Chodźmy sprawdzić, czy narzekanie Ani miało sens. I w ogóle sprawdźmy ten hotel, bo jest ciekawy. No powiem wam, że mimo, że jestem fanem modernizmu, to robi to robotę. Naprawdę fajnie to wygląda. Czerwony dywan, człowieku. O kurde. Nie wiem jak wam, ale mi to lobby przypomina Hogwart. I nawet jak wszedłem na górę, to te schody kojarzą się właśnie z Hogwartem. Na pierwszy rzut oka bardzo ciekawe i zadbane miejsce. Jestem w szoku. Tu wszędzie są jakieś posągi, jakieś ozdoby i tak dalej. Cały ten korytarz tutaj do pokoju jest w takich rzeźbach. A, i tu mój pokój. Chodźmy zobaczyć.
W pokoju też mam rzeźbę. I to takie wypinające się. <laughs> Dobra, pierwsze co się rozbiorę, bo jest mi gorąco. Drugie co odpalę światło, bo jest mi ciemno. Więc tak, wchodzimy. Mamy, widzowie, szafę, klapki, łyżkę do butów. W szoku jestem. Pierwszy raz chyba w hotelu widzę łyżkę do butów, chociaż nie. Chyba w hotelu w Singapurze mieliśmy łyżkę do butów. Tak mi się wydaje, tak, mieliśmy. Jakby drugi raz w życiu widzę łyżkę do butów. Jest safe. Przykręcony do szafy, co prawda do półki, z którą można wyjechać, ale mniejsza. Szlafroczki. Ale mięciusie. O kurde. Pachnące. Ładne. Deska żelazko. Nie musi być jej w standardzie, a już w drugim hotelu są. Wow. Duża szafa też, jakbyśmy chcieli na kilka dni przyjechać. Tutaj to coś na walizkę. No i co? Różowo w tym pokoju. Patrzcie to. Ja was wezmę już na rękę może. Tam sobie wchodziliśmy i tutaj mamy taką strefę chillu? Coś takiego? No generalnie dwa fotele. Pani sobie klęczy. Tutaj dobre krągłości ma ta rzeźba ewidentnie. Widać? Lampa, tutaj ala kuchnia. Z wodą, dostaliśmy wodę żywca, gazowaną, niegazowaną. Czajniczek, jest woda w środku. Nie ma wody po kimś. Tutaj kawki, herbatki, no i pewnie lodóweczka. Tak jest, jest lodóweczka. Mamy tu okno. Widok jest na park. No a na co w sumie innego mógłby być widok? Jak wszędzie dookoła jest park. W ogóle ciekawy zabieg, bo mamy tutaj telewizor. Ale w każdym razie telewizor nie jest naprzeciwko łóżka, tylko naprzeciwko kanapy. Zobaczcie, tu sobie stoi kanapa i ładnie od tej kanapy widzimy sobie telewizor i oglądamy sobie tu telewizję. Jak chcemy iść spać, to idziemy tam do łóżka. Bardzo ładnie to wszystko wygląda, tylko creepy jest trochę ta głowa nad łóżkiem. Ale tak poza tym wygląda to całkiem przyzwoicie. I moi drodzy, oprócz tego, że mamy tu kanapę, tu mamy łóżko, to jeszcze za rogiem znajduje się wanna, z której i tak raczej nie skorzystam, bo z wanny nie korzystam, ale taka ciekawostka, że jest tu wanna. Jest czysta w środku? Czyściutka. I fajny kształt ma. Podobają mi się takie kształty wanny. O, i tu ziomek na ciebie patrzy. Nic nowego, test miękkości. Myślę, że jakiś książę w pałacu byłby oburzony. Nie jest źle. Nie wbijać się sprężyna w dupę, nie? To najważniejsze. Ale nie jest też jakiś super materac. Taki powiedziałbym, że przeciętny. Pachnie? Pachnie? Pachnie. Trochę skulkowany, ale bez brązowych i żółtych plam w specyficznym miejscu. Tutaj tylko chyba jakaś krew jest. No materac, kurczę, no nie jest w stanie... A, to nie jest materac w ogóle, to jest tylko podkładka. Materac jest idealny. Nie jest ta podkładka w jakimś super stanie. Tak to trochę mnie tak zniesmacza, nie ukrywam. No ale nic, nie jest najgorzej. Chodźmy sprawdzić łazienkę. Która znajduje się o tutaj za rogiem. Tylko łazienka. Nic specjalnego. Jakbym miał się czepiać, to tu można by było to domyć. Tak poza tym to generalnie chyba jest ok. Kibelek czysty, prysznic. No ma tam w rogu trochę pleśni, ale to detal. Jest generalnie czysty. Chyba widzowie będziemy musieli obalić opinię Anny. Bo tak, pokój oraz łazienka brudne. No nie sądzę. Łazienka w opłakanym stanie wymaga remontu. No nie sądzę. Wykładzina w pokoju brudna. Wygląda na czystą.
I pachnie proszkiem, jakby ją prali regularnie. Serio, pachnie takim proszkiem do tapicerek w aucie. Jedzenie w restauracji à la carte na najwyższym poziomie. Tego nie będziemy sprawdzać, zjadłem maczka na trasie. Basen średni, jacuzzi niedostępne. Nic nam nie pozostało, jak jeszcze zweryfikować to. Idziemy na dół w ogóle zobaczyć, jakie atrakcje skrywa ten pałac. Bo to nie hotel, to pałac. Znaczy hotel pałac, ale w sumie pałac bardziej niż hotel. W sumie funkcjonuje jako hotel, więc... Jest to hotel w pałacu. Idziemy. Jak zszedłem na półpiętro, to ujrzałem przekąski, z których mogłem skorzystać. Oprócz tego w samym hotelu mamy park, o którym wspominałem, oraz basen, jacuzzi i saunę. Jacuzzi działało, więc opinia Anny oficjalnie obalona, natomiast saunę trzeba rezerwować, więc nie skorzystałem. Zresztą nie przepadam za sauną. Znajdziemy tu też sporo stref do chillowania, bilarda i piłkarzyki. Widać, że jakiś księciunio tutaj miał dobrze. Kurczę, ciężko jest mi stwierdzić, który hotel był najładniejszy. W sensie najciekawszy. Jakbym miał pojechać do któregoś z tych hoteli, to chyba bym pojechał do Narwilu, do tego przedostatniego hotelu, jaki testowaliśmy, bo był taki najbardziej wpadający w mój gust. A ten bym postawił na równi z młynem. No i daję też tutaj skalę unikatowości, taką jak w młynie. To tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli chcecie więcej kontentu hotelowego. Peace yo. To mówi peace. Pa, pa, pa!